No na ten moment chyba czekaliście przez cały sezon. Zacznijmy.
Witam. Y, Na pewno, no, w końcu udało się wygrać jedenasta kolejka, choć myślę, że dużo wcześniej zasługiwaliśmy na to zwycięstwo, ale no lepiej późno niż, niż wcale i myślę, że teraz ruszymy do przodu i będziemy punktować, myślę, że re- regularnie. Y, Skupiamy się na tym, żeby y, małymi kroczkami mm, zdobywać te punkty i poprawiać swoją pozycję w tabeli i myślę, że na pewno na koniec tej rundy będzie, będzie, będziemy zadowoleni.
Mam wrażenie, że dzisiaj wszystkie elementy zagrały, szczególnie pod koniec spotkania. Które z nich były najważniejsze dla was dzisiaj?
Dzisiaj na pewno <laughs> najważniejsza była nasza determinacja i to poświęcenie. Rzucaliśmy się na każdą piłkę, yy, pracowaliśmy w kompakcie, w obronie wszyscy razem. Zapracowaliśmy po prostu na to zwycięstwo. Jak jesteśmy drużyną, to potrafimy wygrać z każdym. Taka jest prawda.
Początek meczu był dosyć no, nieoczekiwany, bo Miedź mogła być na jeden zero i później byłoby zdecydowanie trudniej wyjść na prowadzenie.
No tak, Miedź, Miedź na pewno ma dobre te początki, byliśmy na to uczuleni, bo już tak dwa, dwa razy tak zdobyli bramkę od rozpoczęcia meczu. Na szczęście nam nie, nie strzelili tej bramki, udało się wybronić przed tym, e, przetrwać ten, ten gorszy moment i potem myślę, że tą pierwszą połowę wyglądaliśmy nieźle i szkoda, że nie zwieńczyliśmy tego jakąś bramką. Ale cóż, no najważniejsze dzisiaj jest zwycięstwo, nieważny był dzisiaj styl tak naprawdę i, i się cieszymy.
Teraz świętowanie, ale jaki plan na te dwa tygodnie przerwy?
Krótkie świętowanie, na przerwę na pewno zregenerować głowy i skupić się, skupić się na tym wygranym, y, żeby zacząć wygrywać y, kolejne mecze, bo, bo tak naprawdę to jest mały pierwszy krok i przed nami teraz tylko wielkie rzeczy.